Moi drodzy, jak może wiecie, może nie wiecie, ceny mieszkań rosną i to bardzo intensywnie. Czy w związku z tym warto teraz kupować mieszkanie? Kredyty hipoteczne są niezwykle tanie. Czy z tego wynika, że warto z nich korzystać? Jak połapać się w ofertach banków? Na te pytania już za chwilę będziemy odpowiadać. Moim gościem jest ekspert finansowy, który prowadzi zresztą swój kanał na YouTubie związany z tematyką finansów osobistych, Krzysztof Szymański. Dzień dobry, panie Krzysztofie. Panie Krzysztofie, ceny mieszkań rosną. Czy w związku z tym warto kupować teraz mieszkanie, czy jednak lepiej poczekać do tego momentu, kiedy te ceny zaczną spadać? Tylko pytanie, kiedy zaczną spadać?
Ci, co posiadają nieruchomości, chcieliby, żeby ceny rosły do góry, a ci, co chcą kupić, chcieliby kupić jak najtaniej. Teraz w zależności do czego się odniesiemy, bo często osoby porównają, że ceny kilka lat temu były niższe i to jest nasz, jakby to powiedzieć, punkt referencyjny. Ale myślę, że w złą stronę idziemy. Powinniśmy porównać to, co na przykład dzieje się w Europie Zachodniej. I widzimy także tendencję rosnącą, jeżeli chodzi o średnie wynagrodzenie. Jeżeli nasze średnie wynagrodzenie będzie rosło, nasza zdolność kredytowa będzie rosła. Bierzmy pod uwagę to, że aktualnie mamy najtańsze kredyty hipoteczne w historii Polski, więc w związku z tym za określony dochód możemy pożyczyć od banku możliwie najwięcej. I to nakręca właśnie ten popyt. Ale to nie jest jedyna zmienna, która nakręca ten popyt. Inną z rzeczy, która mocno wpływa na rosnący popyt, jest ochrona oszczędności osób posiadających oszczędności w bankach przed inflacją. Gdyż jeżeli porównamy sobie oprocentowania sprzed kilku lat, to dzisiaj oprocentowanie na takiej lokacie bankowej przeważnie nie przekracza 1%. Mało tego, jeżeli odejmiemy od tego inflację, która aktualnie sięga gdzieś 4-5% w skali roku, no to tracimy na tych lokatach. Te pieniądze nam topnieją i przeciętny Kowalski nie widzi innej możliwości, żeby zainwestować, ulokować te środki w inny sposób niż nieruchomości. Ale tak jak mówię, porównajmy sobie ceny nieruchomości za granicą, popatrzmy, jaki poziom jest średniej krajowej u nas w kraju i tutaj jest duże pole do tego, żeby te ceny jeszcze rosły.
Czyli wniosek jest taki dla osoby, która myśli o tym, żeby kupić mieszkanie w celu inwestycyjnym, Żeby może teraz kupić i nie czekać, aż te ceny będą dalej rosły, tak?
No będą rosły. Na początku epidemii wydawało mi się, że ceny będą maleć, ale mieliśmy do czynienia z tak zwanym kryzysem o podłożu podażowym, czyli ludzie chcieli wytwarzać, a niestety nie mogli. I doszło do takich dziwnego rodzaju zjawisk w tej gospodarce, że no, nie było tych spadków nieruchomości. Była być może troszeczkę niewielka, ja bym to nawet korektą nie nazwał, no po prostu ceny przestały iść do góry. No ale teraz, gdy co czwarta złotówka odpłynęła z systemu bankowego, bo osoby nie chcą trzymać pieniędzy na lokatach, no to poszła gdzie? Osoby chcą inwestować w nieruchomości.
Okej, ja rozumiem, że chodzi o ochronę przed inflacją, żeby te środki gdzieś nie traciły na wartości, leżąc na przykład na lokatach w banku. No ale jeśli ktoś myśli o wynajmie tego mieszkania, które kupi, to z tym chyba nie jest najlepiej z kolei.
No rentowność najmu maleje, ale z drugiej strony nie ma, osoby nie mają, dużo osób nie ma zaufania na przykład do akcji, do zakupu kruszców niekoniecznie, więc no, nie ma alternatyw. No, zostają lokaty bankowe, które są tak powszechnie uznawane za sposób zabezpieczenia przed inflacją, które teraz ten sposób absolutnie nie działa. No i nieruchomości z myślą na przykład o wynajmie. Ale tutaj musimy liczyć się z jednym, że ta rentowność najmu będzie spadać i cena nieruchomości najprawdopodobniej będzie szła do góry. To jak patrzymy na rynek, widzimy te dwie rzeczy.
Wspomniał pan o tym, że kredyty hipoteczne są teraz najtańsze w historii, dobrze zapamiętałem?
Tak.
Tak? No w związku z tym, że są tak tanie, to rozumiem, że to jest dobry moment, żeby z nich korzystać.
No wiele osób zaciągających taki kredyt hipoteczny myśli, dobra, mamy niskie stopy procentowe, więc to jest najlepszy moment. Najlepszy moment jest pod tym względem, że dostaniemy tego kredytu możliwie najwięcej, bo rata tego kredytu dzisiaj za każde powiedzmy 100 tysięcy pożyczonych pieniędzy będzie najniższa w historii, ale z drugiej strony wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że jedną ze składowych oprocentowania kredytu jest WIBOR, który jest zmienny i uzależniony jest między innymi od poziomu inflacji, od tego, co Rada Polityki Pieniężnej powie, czy idziemy do góry, czy zostajemy na tym poziomie. I tutaj przeważnie taka zależność na rynku działała, że ten poziom inflacji jeszcze parę lat temu był niższy od WIBOR-u. A dzisiaj mamy przeciwną sytuację. WIBOR ten 3-miesięczny to jest w granicach 0,2, troszkę ponad, a inflacja, to co słyszeliśmy ostatnio, to może sięgać nawet za miesiąc kwiecień nawet 5%. Więc wszystkie te zależności się rozjeżdżają i według mnie w średnim terminie czasu te stopy procentowe pójdą do góry i dlatego osoba, która zaciąga taki kredyt, powinna, jakby to powiedzieć, nie kredytować się pod korek. Czyli jeżeli mogę sobie pozwolić na ratę 2000 zł, To nie odnosimy się do tego, jaka rata jest dzisiaj, tylko weźmy pod uwagę, co będzie, jeżeli ten WIBOR skoczy do tych poziomu 4%. Ile wtedy ta rata wyniesie? Może 3000? Być może to już przekroczy nasze możliwości obsługi tego.
A jeśli chodzi o oferty banków, czy one się bardzo różnią od siebie i jak się w tym zorientować, w jaki sposób wybrać najlepszą ofertę banku?
No tak naprawdę są dwie możliwości. Albo możemy, po pierwsze najpierw powinniśmy trochę postudiować finansów, żebyśmy zrozumieli tą tematykę.
Nie no, panie Krzysztofie, ja rozumiem, że studiowanie finansów jest w ogóle ważne i dobrze, żeby się orientować w tej sprawie, ale no, ze studiowaniem finansów nie każdy ma na to czas.
No nie każdy ma czas, ale powinno się jeszcze wziąć jakieś 2 tygodnie urlopu.
Żeby postudiować.
Żeby pochodzić, nie żeby pochodzić po tych bankach i porównać te oferty.
A, no tak. Mhm.
Bo rzeczywiście oferty się różnią. Ostatnio robiliśmy porównanie dla takiego kredytu 300 tysięcy złotych. Dla przykładu. Porównaliśmy najtańszą i najdroższą ofertę i wyszło, że różnica pomiędzy ogółem kosztów w całym okresie kredytowania to było około 80 tysięcy złotych.
To bardzo dużo.
No dokładnie, to nie są małe pieniądze i teraz trzeba się zastanowić, czy stać nas na pewnego rodzaju przypadkowość i wybrać ofertę banku, na przykład w którym jesteśmy. To jest 80 tysięcy złotych. Warto ją porównać, czyli tak, albo możemy studiować finanse, poświęcić 2 tygodnie czasu, żeby przejść się po wszystkich bankach, zrozumieć to wszystko, albo udać się do niezależnego eksperta, który porówna dla nas te oferty, zrobi zestawienie, wskaże plusy i minusy konkretnych ofert.
Jakie najczęściej błędy robią osoby, które chcą zaciągnąć kredyt hipoteczny?
Znaczy, często zdarza się tak, że trafiają do takiego doradcy finansowego wtedy, kiedy podpiszą już umowę przedwstępną.
I co, już pozamiatane? Za późno?
No jeżeli zapłacili na przykład zadatek i okaże się, że takiego kredytu nie dostaną, bo na przykład mieli jakieś opóźnienie w przeszłości, na przykład za młodych czasów. I może się okazać, że nagle kredytu nie będzie, mogliby sobie tą sprawę powiedzmy, że wyprowadzić na prostą, ale teraz już czasu nie mają, bo mają powiedzmy 2 miesiące czy miesiąc dali sobie na zapłatę sprzedającemu i wtedy pieniądze przepadają. Więc to jest takie jedno, co dosyć często jest spotykane, więc warto sobie zweryfikować. Jeżeli myślimy, że mogliśmy mieć opóźnienia w spłacie, sprawdźmy sobie ten BIK. Udajmy się do eksperta, przeliczmy tą zdolność, bo może się okazać, że nasz dochód, na przykład pracujemy w zakładzie pracy, dzisiaj mamy czas COVID-u. Pracujemy na przykład w branży, która jest na przykład w branży restauracyjnej. No i mimo, że te wyniki mamy dobre, pójdziemy do banku, a bank nam powie, ale my twojego dochodu nie weźmiemy pod uwagę. Dlaczego? No bo jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli będzie czwarta fala, no to ty dochodów nie będziesz miał i kredyt będzie nieobsługiwany terminowo.
Wspomniał pan o tym, żeby sprawdzić swoją historię w BIK-u, czyli w Biurze Informacji Kredytowej. Nie każdy wie, że można to zrobić, że powinno się to zrobić, a to jest ważne.
Jeżeli mamy przypuszczenia, że coś może być nie halo, ale często
Ale jeśli my tego nie zrobimy, to bank to przecież zrobi. Bank nas sprawdza.
no zrobi, tylko że jak on sprawdza, to już na przykład składamy wniosek kredytowy, jak dostaniemy odmowę, a często możemy na przykład dokonać wykreślenia takiego źle obsługiwanego kredytu z BIK-u. Ale na tym schodzi. Po pierwsze jest potrzebna wiedza eksperta i powiedzmy miesiąc czasu, czasami półtora, jeżeli bank odmówi, żeby takie źle obsługiwane zobowiązanie wykreślić z tego BIK-u.
Bo chodzi o to, że BIK nie wykreśla automatycznie, tylko że czasami trzeba ten BIK szturchnąć, żeby coś zrobił, czego nie zrobił.
No, są pewnego rodzaju sposoby na to. Tajniki, które ja osobiście zdobywałem też przez kilkanaście lat. Tak naprawdę, jeżeli obsługujemy kredyt i w którymś momencie się potkniemy i na przykład zapomni nam się obsłużyć, albo mieliśmy niedopłatę na karcie kredytowej i weszliśmy w status powyżej 30 dni opóźnienia, może się okazać, że my czasami nawet nie wiemy, że tam było coś nie halo, ale to zostaje w historii. Mimo że już mamy to wyprostowane, to nadal widać to w tym biurze informacji kredytowej, że to potknięcie było.
Ale panie Krzysztofie, czy są tacy ludzie, którzy nie mieli żadnego potknięcia w swoich sprawach finansowo-kredytowych? Są. Chce pan powiedzieć, że są. No, rozumiem.
Dosyć często przychodzą, ale zdarzają się tacy, co przychodzą <laughs> do mnie za późno, bo mówią już mi, panie Krzysztofie, ja potrzebuję ten kredyt, żeby za miesiąc był sfinalizowany, bo muszę zapłacić do tej osoby, co kupuje od niej nieruchomość. No i wtedy co? Zaczyna się, składamy wniosek, a tu nagle jest na przykład odmowa. No i wtedy musimy się zastanawiać, jak to wszystko prostować. Takie osoby też się zdarzają.
Może tytułem podsumowania mógłby pan powiedzieć, jak to wszystko ogarnąć, to znaczy sprawy związane z zaciąganiem kredytów hipotecznych.
To pierwsze co, udajmy się do eksperta kredytowego, zanim złożymy wnioski kredytowe, czyli na etapie tak naprawdę szukania nieruchomości. Druga sprawa, powinniśmy przedyskutować taką sytuację, żeby dowiedzieć się, bo są tak zwane na przykład kredyty o stałym oprocentowaniu i o zmiennym oprocentowaniu. Ja powiedziałem, że ta presja inflacyjna jest duża i istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że osoby, które dzisiaj zaciągnęły kredyt, może się okazać, że nie będą go w stanie albo z dużymi problemami obsługiwać w przyszłości. Więc być może warto skorzystać z oprocentowania czasowo stałego, bo takie opcje pojawiają się w bankach i od lipca wszystkie banki taką ofertę muszą wdrożyć do swojej karty produktowej.
I tutaj warto właśnie, bo czasami możemy sobie porównywać taki kredyt i powiedzieć, dobra, w tym przypadku, w przypadku oprocentowania stałego mnie wychodzą wyższe odsetki, a w przypadku oprocentowania zmiennego wychodzą niższe odsetki. Jeżeli porównujemy oferty, tylko nie wiemy, że w przypadku tego oprocentowania stałego przez te kilka lat mamy gwarancję, że to oprocentowanie nie pójdzie nam do góry. I to jest ta premia, którą dodatkowo bank często pobiera za to, żeby mieć pewność. I to też często osoby mogą popełnić taki błąd. Jeżeli ta premia jest stosunkowo niewysoka przy tych niskich stopach procentowych, przy tej dużej presji inflacyjnej, należałoby skonsultować to z doradcą, żeby wiedzieć, jak zabezpieczyć się, bo nawet ostatnio pojawiły się materiały, także w prasie, że banki nie informują w sposób wystarczający klientów o tym, jak może wpłynąć wzrost stóp procentowych na wysokość ich rat.
No bo trudno się w tym wszystkim połapać, zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy pandemię, bo wciąż ją mamy i wspomniał pan sam o tym, że teoretycznie ta czwarta fala jest możliwa, czyli jest dużo, dużo z takich wątków, sytuacji, które są niestałe, sytuacja się zmienia, sprawy są dynamiczne i w związku z tym banki na pewno są ostrożne, ale i potencjalni kredytobiorcy są ostrożni, no bo sami może nie wiedzą, to już w zależności od branży, od tego, kto gdzie pracuje, jaka ich czeka przyszłość. Również związana z tą zmienną sytuacją pandemiczną.
Ja bym osoby, które są chętne poznać więcej tajników związanych właśnie z rynkiem nieruchomości, czy też z rynkiem kredytowych, zapraszam serdecznie na spotkania, które organizuję osobiście. Są to webinary związane między innymi z tematyką związaną z tym, jak mądrze zaciągnąć taki kredyt, jak się zabezpieczyć w umowach, jak szukać takiej nieruchomości. I jeżeli wejdziecie Państwo pod linka finatio.pl/hipoteka, tam znajduje się link do zapisu na takie spotkanie, które organizujemy cyklicznie.
Bardzo dziękuję. A webinar polega również na tym, że jest interaktywność, czyli można zadać pytanie, prawda? Webinar to nie tylko, nie wiem, wykład czy prezentacja pana, tylko również interakcja i odpowiedzi na pytania.
Dokładnie.
Taka jest korzyść, taka jest natura webinaru. Bardzo dziękuję. Moim i waszym gościem był ekspert finansowy Krzysztof Szymański. Bardzo dziękuję, panie Krzysztofie.
Dziękuję bardzo.